Miło mi bardzo, że nasze marzenie się spełniło. 2 lata temu byliśmy tutaj, podziwialiśmy te piękne pomidory i tak sobie we dwie wymyśliłyśmy, że chciałybyśmy zorganizować tutaj tą kolację. I cieszę się, że po 2 latach nam się udało. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w imieniu własnym, jak i całego zespołu, który tam jest za nami i już przygotowuje wszystkie smakołyki na talerze.
Wszystko jest z pomidora. Nawet deser przygotowali kucharze, gdzie jest biała czekolada i pomidor.
No jest już tak romantyczne i podniośle i jeszcze oczywiście musimy zaprosić tatę. My zawsze i tak już się czujemy prawie też trochę dziećmi, bo wy tak cudownie w tej rodzinie się wspieracie, że my chcemy być jej cząstką.
Bardzo dziękuję za przybycie tutaj. Za przybycie, za wzięcie udziału właśnie w tej kolacji, nietypowej kolacji właśnie na szklarni, kolacji na chodniku. Co dzień tutaj odbywamy zbiór pomidora.
Będziemy smakować, później będziemy tańczyć, śpiewać. To zaczynamy. Życzymy Państwu smacznego i udanego wieczoru.
Chciałem wznieść toast za całą rodzinę, za państwa Chenczke i powiem szczerze, podczas swoich podróży pogodowych każdego dnia uczę się czegoś nowego i dzisiaj dowiedziałem się, że pomidor to owoc. W takim razie za owoce, za pomidory, za państwa, za gości, no i przede wszystkim za owoce, które potem pojawią się z tych owoców, z tych pomidorów.
Było to ogromne przeżycie przede wszystkim zobaczyć tą szklarnię, bo to robi ogromne wrażenie. Ilość tych pomidorów i ten produkt lokalny, który my, szefowie kuchni, kochamy. Coś pięknego.
Dziękuję załodze hotelu Kristoff przede wszystkim i naszym wszystkim przyjaciołom tutaj, którzy tu są ze mną, z nami, z moją rodziną. Pozdrawiam i dziękuję wam wszystkim.